Yo, siemanko, elo widzowie. Udało mi się włamać do piwnicy. Tak, widzicie? Kącik moich zainteresowań. I właśnie lubię przebywać w takich piwnicach. Będzie A G M A, czyli tańsza strzelba na świecie, jaka jest. Nie kupicie w tak dobrej cenie, tak dobrej repliki. Zapraszam do oglądania. Więc A G M zero zero trzy. Praktycznie i w Tajwenganie go kupiłem za siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Dali ci re reklamę im robisz?
No, praktycznie mówię jak jest. Jak, jak widzicie, no już tu swoje odpierdoliłem. Yy, na przykład takie post-apo, takiego fajnego gripa. Jakieś napisy P L trzy sześć. Nie wiem, co to oznacza, ale, jak, ale zobaczyłem y, zdjęcia y, amerykańskich M szesnaście z Wietnamu, miały takie oznaczenia i stwierdziłem, że hmm, czemu by nie dodać do swojej. No, jak widzicie, to jest naklejeczki elegancko. Oczywiście lepszych naklejek nie było, bo jestem biedny, nie, nie stać. Yy, strzelba też jest praktycznie bieda edition. Wersja long. Jest wersja short, yy, bardziej przeznaczona pod C Q B, yy, ale można kolby dokręcać. Będą praktycznie pasować. To jest jedno i to samo, więc nie ma co tutaj się zataczać nad tym. I tak się zataczam po jednym piwsku, więc... No, więc firma A G M. Ostatnio słyszę opinię, że się rozpierdalają te repliki.
I dlatego je kupiłeś. Tak.
No, warto było zainwestować swoje ciężko zarobione pieniądze na budowie. Ma praktycznie Mossberg pięćset. Bardziej bym powiedział, że to Maverick osiem, ale chyba nie. Mossberg pięćset, projektowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Jak widać, strzelba okopowa praktycznie. Jeszcze, jeszcze ma taki, jeszcze ma chłodnicę, ale ja ją wymontowałem. Można ją zaprezentować, zaraz wam pokażę. Dzisiaj będziemy ją testować. Wojsko amerykańskie używało je razem z strzelbą Benelli. Yy, teraz obecnie wycofywują takie strzelby, bo na rzecz strzelb automatycznych albo półautomatycznych.
Prawda.
No i jest, co prawda są nieliczne jednostki, które je używają. Używają siły specjalne, SWAT i inne. Policja też używała tych strzelb, amerykańska, wiadomo.
Dam ci ciekawostkę, yy, także taka strzelba jest yy, na rynku cywilnym.
Wiadomo, y, jest wiele wersji.
To czego tego nie powiedziałeś, jak wiadomo.
Jest taka wersja Winchesterowa, czyli Winchesterowa, no taka wiejska, wiecie, że ma na przykład taką drewnianą kolbę, drewnianą ma pompę i taka bardziej wersja policyjna, tą co prezentujemy w filmie. O, możemy ją sobie tak przymierzyć. Niestety celujemy po lufie, nie ma takiej, to jest taka okopowa. W pierwszej wojnie światowej pewnie by się przydała. Tak wiesz, wystawiasz z rowu, napierdalasz i tak. Wiadomo, trzeba przeładować.
Znaczy, nie zapomnij, że ulepszyliśmy tą broń.
Ulepszyliśmy, zdecydowanie. Dobra, a więc pokażę wam, jak tego używać, żebyście nie spierdolili używania tego. Przeładujemy do końca i później dociągamy do końca, ponieważ może bardzo mocno skrócić żywotność tej strzelby. Naciskamy spust. Nic trudnego, dla chcącego nic trudnego.
Nice.
Mamy tutaj blokadę spustu.
To jest blokada spustu, serio?
Tak.
Nie wiedziałem.
Tutaj, no tu jest, tutaj powinna być w oryginale. W Wikipedii dużo znajdziecie takiej wersji. No w cywilu dużo osób używa, szczególnie policja. Ale powiem wam, strzelba naprawdę klimat typowo amerykański ma, jak dla mnie. Mossberg, marka dosyć znana chyba na rynku broni palnej. Więc przejdziemy zaraz do testu. Będziemy strzelać do pewnych celów. Przetestujemy tą broń. O, tak naprawdę jest to broń sprężynowa. W zestawie dodają szybką ładowarkę i, je, i mi dali pojedynczy magazynek, chociaż można mieć po dwa. Mi dali pojedynczy, który licząc pomieści osiem kulek. No dobra, jednak pomieści więcej kulek. Policzyłem około szesnastu kulek. A, i jeszcze chciałbym się wam pochwalić moim skinem z mojego taniego chińskiego pistoleciku, który występował w paru odcinkach Życia Żula. Jak widać, posprejowałem go, ładnie kamuflaż nałożyłem. Może też o nim będzie odcinek. O tanim pistolecie chińskim za dziesięć złotych.
No mogę nawet kurwa nie pokazywać, to bym się kurwa wstydził. Można zauważyć tutaj trzy rzeczy, do których nasz penetrator sobie kurwa będzie strzelał.
Kurwa, gdzie moja szybkoładowarka?
Nie wiem. Jest tutaj jabłko po mnie, yy, gaziak po mnie i małpka oczywiście po nim, bo to jest jebany alkoholik.
Dobra, jesteśmy w trudnych warunkach bojowych. Zobaczmy, dokąd ta kulka doleci. Poproszę o na prawą, na lewą stronę.
Strzelaj. Ale nie kurwa do tej budki, kurwa, tylko tam daleko.
Oj tam jebać.
Bo zaraz dostanę w pysk, nie mam okularów.
Jak widzicie, zasięgi są całkiem imponujące.
Wow. Nawet nie trafił. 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 W jabłko do... O kurwa. Małpka po się jebana. Dostałeś pysk, dostałeś pysk.
Dlatego mam maskę.
Wow. Ale jesteś dobry strzelec. Ej, czego jebie gównem?
Bo się zestrałem w trakcie nagrywania.
Wystraszyłeś się. Dobra, daj jakieś zbliżenie i powiedz coś do widzów ładnego. Potrzymam ci.
A więc jabłko już praktycznie już rozstrzeliwane przez dymciora, bo jego Thompson yy, zrobił swoje. Są wgniecenia, ale ta puszka serio jest mega twarda. Replika ma ponad trzysta dwadzieścia F P S ów i no raczej <laughs> jak widać puszka jest cała. Jeszcze postrzelamy do tej... O kurwa, dotknę, to ja pierdolę. Jeszcze postrzelam do tej małpeczki.
Mogę
Ciężko to przebić. Ale masz brzydki ryj.
dać tu jakiejś muzyki. Co ty robisz? Co tak potrząsasz?
Żeby wle wlatywały.
Ale to, to samo się zrobi.
Minie. Ja, ja muszę potrząsać, żeby mi się tak wlatywały wszystkie. I tak tylko pojedynczo wchodzi. A jak potrząsam, to mi szybciej się ładuje. Szkoda, że mi ten bok pękł. Ile myśmy tu kulek przejebali na tym. O kurwa.
No w chuj.
Tak wygląda w komplecie. Chłodnica. Jest jak jest.
Patrzcie. No, strzelaj.
O, już gorzej się celuje. Po lufie to już ciężko.
Dobra.
Je! Gin! Niemiecka mendo! To się to za Warszawę. To za Polskę.
Patriota.
Imię zasad skurwysynom. A więc to jest praktycznie wszystko na temat tej A G M. Więc widzowie, to już na tyle. Praktycznie polecam kupić A G M. Pier- jako pierwsza replika. Bardzo dobra. Mossberg pięćset. A więc to tyle w tym odcinku, w moim kąciku zainteresowań, gdzie moje, tak tu moje są moje fetysze, bo tu mam najwięcej prywatnych rzeczy.
Czego ja w nich jestem?
Nie wiem. Taki los się trafił. Masz przejebany, krótko mówiąc. A więc...
Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście, kurwa?
Ej, ej! To jeszcze nie koniec. Jeszcze nie koniec.
Spierdalaj. Spierdalaj.
Zabiję cię chlebem tostowym.
Spierdalaj. Spierdalaj.
Taka naj, tak najtańsza strzelba na świecie, jaka jest. Nie kupicie w tak dobrej cenie, tak dobrej repliki. Zapraszam do oglądania.
Co za debil.
Było zainwestować swoje ciężko zarobione pieniądze na budowie. U pana Staśka zarobiłem, ale on mnie później z gumowca wy, wypierdolił z tej roboty i, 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 i z rusztowania spierdoliłem na dół.
A, myślałem, że okradłeś jakąś staruchę.
Ale to na szczęście wstałem i oto A G zaprojektowany.
Ej, ej, sorry, że ci przerwę. Yy, zobacz na prawego buta.
Jebać.
I się nie bać.
Kontynuuj.
<laughs> Ty kurwa kontynuuj, bo ja tobie przerwę.
Dobra, kurwa! O chuj. Bo zaraz sąsiedzi usłyszą, że patologia jakaś u mnie na chacie i że, i że kogoś bije. Że matka mnie bije albo ojciec mnie bije.
Koniec. Przegraliśmy. Przegraliśmy. Trzeba powiedzieć, że nagrywamy.
Tak, y, dobra.
Kład.
Na przykład
Twoja matka.
twoja matka zapierdala po ciastka, więc tu nie ma o co mówić.
No dobra, dobra.
Pociaska do śmietnika, kurwa, pod, pod, podkraść musi, żeby, żeby wykarmić y, swoją rodzinę.
Super, super. <laughs> Mów. Nie zmieniaj tematu. <laughs> Zapomniałeś, o czym masz mówić?
Kurwa, mi się lać chce. Ja pierdolę, kurwa, mi się tak szlak.
Mi też.
Dobra. No, taka wiejska, wiecie, że ma na przykład taką drewnianą kolbę, drewnianą ma pompę i ma bardzo długą lufę. Bardzo długą.
Aha, aha, dobra. Jeżeli, jeżeli, jeżeli ma drewnianą korbę, <laughs> kolbę i jeszcze ma jakąś długą lufę, to jest wiejska, tak?
Pistolet z długą lufą. No. No bo wiesz, tylko tacy szeryfowie ją używają.
Nie, okej, okej, okej.
To jest taka elegancka, jak wymyśliliśmy.
Znaczy ja wymyśliłem.
Pierdalaj, to nie twój kanał.
Znaczy, po, po, <laughs> pokaż też, pokaż też ten, albo nie, na końcu odcinka pokażemy ten um, karabin laserowy.
<laughs> Celowniczek optyczny zrobiłem, ale
Ja zrobiłem.
Pierdol się! Kurwa! Mogę ci tyle powiedzieć.
E M ja zrobiłem.
Jeb się w dupę.
Kurwa, a, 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 a kto cię przekupił czekoladą ze śmietnika?
Twoja matka.
No dobra, może było na odwrót, może nie, ale nie zmieniajmy tematu, nie, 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 nie poniżajmy się tak, bo już wystarczająco.
Tylko ty się poniżasz. Dobra, mów o broni, a nie.
Ej, czekajcie, ej. Ty kurwa, przerwij, zeszłem się w gacie, ja pierdolę. Czekaj, muszę gacie. Dobra, yy.
Weź tak trzymaj cały czas na spuście. Pokaż palec, pokaż. Odwróć, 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 chcę zobaczyć. Zobaczyć, czekaj, czekaj. Zajebisty paznokieć!
<laughs> I chuj. Grz grzebałem w gównie, więc co cię to interesuje.
Twój. <laughs> Ja bym się do tego nawet nie przyznawał. Zepsułeś pistolet.
Jest, wyjął.
Szkoda.
No bez kitu zablokował się, patrz. O, już, już mi wyskoczył. Lekko. Dziwne.
Bo jak kurwa znalazł się replikę kurwa w śmietniku, no to, so, to sorry.
Mega dziwne.
Gratulacje, że przesadziłeś kurwa.
Tobie by nie weszło, gdybyś ruchał jakąś dziewczynę.